Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego mimo ogromnego bogactwa cała masa majętnych ludzi ubiera się wręcz karykaturalnie brzydko? Wydawać by się mogło, że nieograniczony dostęp do najlepszego krawiectwa miarowego i marek z segmentu premium powinien skutkować nienagannym i eleganckim ubiorem. Ludźmi, którzy wyglądają jak z lookbooków Ralpha Laurena. W ten sposób na pierwszy rzut oka można by przecież powiedzieć: o, ten gość ma pieniądze.
Bogactwo skur...
Ja nazywam się Karol, a to jest Dandycore, kanał, który już od siedmiu lat dba o dobry styl Polaków. W dzisiejszym materiale powiemy sobie o tym, dlaczego bogaci ludzie ubierają się brzydko. Tutaj bardzo istotne będzie dość często używane przez starsze pokolenie powiedzenie: co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. W komentarzu możesz dać znać, czy i w jakich sytuacjach spotkałeś się z użyciem tego powiedzenia. Zanim jednak przejdziemy do analizy, warto byłoby zaznaczyć, że ciężko jest dokładnie określić, od jakiego poziomu zaczyna się to wspomniane na początku ogromne bogactwo.
Jacyś ludzie z internetu siedzą zdenerwowani kur... przy swoim Huawei.
W Polsce osób określonych mianem milionerów jest obecnie prawie czterdzieści tysięcy. Znajdziemy tu osoby związane z tradycyjnym biznesem, ale również osoby związane z muzyką, filmem czy chociażby detektywa Rutkowskiego.
A jak?
Termin jest płynny i będę go traktował na wyczucie. Domorosłych socjologów i ekonomistów gorąco zachęcam do batalii w komentarzach na temat tego, od kiedy zaczyna się bogactwo, co jest jego wyznacznikiem i czy osoby, o których powiem w tym materiale, zasługują na miano bogatych, czy też może są zwykłymi płotkami z klasy średniej. Prawie każde logo jest dla biednych. Popularność ubrań z dużymi logotypami firm, które kojarzone są jako drogie czy droższe, to efekt aspiracyjnych potrzeb klasy niższej, która chciała mieć namiastkę tego, co ludzie majętni. Potrzeba spotkała się z jej zaspokojeniem i w taki sposób firmy takie jak Boss czy Armani dla czystego zysku wypuściły swoje marketowe linie z ogromnymi logotypami. Ewentualnie sprzedały komuś prawa do używania swojego logo w taki sposób. Klasa średnia chciała tego samego co klasa niższa, ale w bardziej subtelny sposób. Dla nich więc są mniejsze logosy oraz konkretne wzory, kolory oraz schematy łączenia ubrań. Konserwatywnie nastawieni bogacze poszli w rozwiązania typu stealth wealth czy silent luxury, czyli marki, które cechuje bardzo wysoka cena i jakość przy jednoczesnym braku logotypów lub ich bardzo subtelnych wersjach. Konserwatywni to jednak tylko część grupy, bo są jeszcze tacy, którzy lubią się pokazać, tacy, których ubiór wręcz krzyczy „jestem bogaty” i paradoksalnie robi to również za pomocą logosów. W ich przypadku jednak są to marki, które nie uległy jeszcze pokusie pojawienia się na t-shirtach sprzedawanych w marketach. I tutaj najlepszym przykładem z naszego rodzimego podwórka jest wspomniany wcześniej Krzysztof Rutkowski. Prada, Philipp Plein czy Gucci to tylko kilka brandów, które z łatwością można dostrzec w, umówmy się, kontrowersyjnych stylizacjach detektywa z fikuśną fryzurą. Przy okazji możemy też zobaczyć, ile najbardziej znany polski detektyw mógł wydać na swoje ubrania. No cóż, poziom klasy średniej to raczej dawno już nie jest. Im mniej sensu, tym lepiej. Ubranie w swojej podstawowej funkcji ma przede wszystkim nas zakrywać, chronić przed różnymi warunkami atmosferycznymi i przy okazji być wygodne.
I właśnie wygoda i funkcjonalność bywają czymś, co osoby sięgające po ubrania drogich designerskich marek lubią kontestować. Sięgnijmy do najprostszego przykładu z historii. Jak wyglądał ubiór chłopów, a jak arystokracji? Zgrzebne tkaniny w naturalnych kolorach versus drogie jedwabie, makijaże, peruki, falbany i koronki. Ach, kiedyś to było. Faceci wyglądali jak faceci, a nie jakieś rurki, pomalowane paznokcie. E, dobra, nieważne. Trend ten zaniknął w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego wieku. Do lat osiemdziesiątych takich bliskich odpowiedników fantazyjnych strojów arystokracji w zasadzie nie było lub były relatywnie rzadko spotykane. Jednak właśnie w latach osiemdziesiątych pojawiła się modowa awangarda w postaci projektantów i projektantek takich jak Martin Margiela czy Rei Kawakubo, którzy stali się inspiracją do przenoszenia niepraktycznych rozwiązań z wybiegów prosto na ulicę. I właśnie niepraktyczność jest sednem całej sprawy. Jeśli możesz sobie pozwolić na ubrania, które z punktu widzenia normalnej osoby są brzydkie, niefunkcjonalne i wbrew jakiejkolwiek logice, to znaczy, że cię na to stać. Urr, ja też mogę sobie kupić za dużą marynarkę i poprzyczepiać do niej jakieś bibeloty, durr. Tak samo jak twoje pięcioletnie dziecko może namalować lepszy obraz niż Picasso czy Kandiński. Ale po pierwsze tego nie zrobisz, a po drugie, jeśli masz taki tok rozumowania, to znaczy, że daleko ci mentalnie do świata ludzi bogatych i obeznanych ze sztuką.
Dlaczego?
Bo środowisko artystyczne czy awangardowe rozpozna Picasso lub Kandińskiego i zrozumie jego wartość. Tak samo jak rozpozna konkretnego projektanta albo markę i konkretna estetyka będzie dla nich miała wyjątkową wartość. Nie poruszasz się komunikacją miejską, nie musisz załatwiać wielu różnych spraw, bo masz od tego swoich ludzi. Spotykasz się tylko z osobami z twojej warstwy społecznej.
Kupony idźcie k***a zbierać. Na truskawki do Niemiec wypierdalajcie.
To znaczy, że możesz wyglądać dziwnie i będzie to respektowane. Nikt nie powie, że wyglądasz jak bezdomny w spodniach Balenciagi za dwa i pół tysiąca dolarów. Żaden dandis ci nie pociśnie, że klapa i kozerka w marynarce Ricka Owensa za cztery tysiące dolców to jakiś żart. Albo że nie możesz przecież na serio nosić dużych czerwonych butów od Mischief. Bogaci mają swoje kto ma wiedzieć ten wie lub pozdro dla kumatych właśnie w formie ubrań. Styl jest potężnym narzędziem i bardzo często bogate osoby potrafią to wykorzystać. Jednak nie musisz być bogaty, żeby mieć to w swojej życiowej skrzynce narzędziowej. Nasze książki pomogły już ponad pięciu tysiącom mężczyzn, dały im do ręki modowy i stylowy szwajcarski scyzoryk z gotowymi rozwiązaniami. Czego nam jednak brakowało, żeby zaproponować polskim mężczyznom, to proces, który wsparłby ich w rozwoju tych takich basicowych rozwiązań, które zaproponowaliśmy w książce. Dlatego stworzyliśmy Sukces przez styl. Kursoksiążkę, która w dwunastu krokach pozwoli Ci odkryć, jaki styl jest dla Ciebie odpowiedni, jak go budować oraz jak skorzystać z niego, żeby właśnie, czy to na gruncie zawodowym, czy prywatnym osiągnąć sukces. Znowu przykład z naszego podwórka, trochę podobny do Rutkowskiego, ale w mniej boomerskim i jeszcze bardziej designerskim wydaniu. Raper Malik Montana. W plemnikowej bluzie trzyma swoją miesięczną pensję. I co?
I nic. Fani i tak go doceniają, kilku hejterów napisze parę niefajnych komentarzy i na tym problem się skończy. Ba, problem nawet nie zaistnieje. A w swoim środowisku spotka się z podobnie ubranymi osobami, spotka ich w klubach, do których chodzi i w hotelach, w których sypia i wszędzie będzie wizualnie integralną częścią rzeczywistości, w której się znajduje. Wielu młodych i bogatych reprezentuje takie samo podejście. Wystarczy chociażby spojrzeć na zawodników N F L albo innych muzyków. Ubrania, kiedy nie musisz przejmować się środowiskiem wokół czy ludźmi w pracy, dają większe pole do popisu, jeśli chodzi o zabawę, czystą przyjemność zdecydowania się na niepoważne lub absurdalne rozwiązania, tylko dlatego, że możesz i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić. Naszym ulubionym przykładem elementów garderoby, które mogą wydawać się kontrowersyjne, a które poniekąd weszły do mainstreamu, są fun shirt oraz Go to Hell Pants. Oba te elementy garderoby to klasyczne elementy stylu preppy, który ma wiele wspólnego z bogatą warstwą społeczną. Preppy jako styl wywodzący się z tak zwanej Ivy League, czyli ligi bluszczowej ośmiu najlepszych amerykańskich uniwersytetów, został stworzony przez studentów i wykładowców, którzy wywodzili się często z rodzin reprezentujących old money. Dzieci potentatów przemysłowych, wpływowych polityków oraz finansistów nie musiały udowadniać swojej pozycji społecznej. Często więc decydowały się na rozwiązania kontrowersyjne z punktu widzenia klasycznej mody męskiej. Ot chociażby jak połączenie spodni w kamuflaż z marynarką i krawatem lub noszenie czapek z daszkiem do garniturów. Wracając jednak do Fun Shirt i Go to Hell Pants. Pierwsze to koszula, która wygląda, jakby była uszyta z siedmiu innych koszul. Patrząc na genezę jej powstania, faktycznie tak było. Wiceprezes kultowej marki Brooks Brothers, przechodząc przez fabrykę, trafił na stanowisko, gdzie szwacze i szwaczki zdobywali pierwsze umiejętności w szyciu. Siłą rzeczy nie tworzyli oni gotowych produktów na sprzedaż, bo mogli popełnić jeszcze sporo błędów, więc korzystali z odpadów produkcyjnych. Efektem czego były testowe koszule wykonane z różnych tkanin. Wiceprezes, widząc takie dzieło, odrzekł "What a fun shirt!" I dość szybko stwierdził, że Brooks Brothers musi to wprowadzić do swojej sprzedaży. Dziwna i zabawna koszula oferowana przez konkretną markę była puszczeniem oczka w stronę klientów wywodzących się z podobnych środowisk. Stała się wewnętrznym znakiem rozpoznawczym i inside joke'iem. Obecnie już raczej nie jest tak postrzegana i jakiś czas temu pojawiła się nawet w popularnych sieciówkach. Mniej złożona historia, ale podobna geneza kryje się za Go to Hell Pants, czyli spodniami w bardzo wyrazistych wzorach i kolorach, które na co dzień nie były spotykane w garderobach konserwatywnych i bogatych Amerykanów. No chyba że na polu golfowym, a stamtąd już blisko do garden party i innych niezobowiązujących spotkań z senatorami i innymi przedstawicielami socjety. I znowu, w ramach pewnych zamkniętych kręgów oraz estetyki panującej w konkretnej grupie społecznej, coś, co normalnie by szokowało i zostałoby uznane za faux pas, znalazło swoje zaszczytne miejsce. Swoją drogą dziś najbardziej znani użytkownicy takich spodni to bardzo specyficzny amerykański golfista John Daly albo z tych bardziej mainstreamowych Harry Styles, który dość często widywany był w takich spodniach. Jak widzicie, bogaci ludzie nie ubierają się brzydko lub dziwnie po to, żeby gazety czy portale plotkarskie miały o czym pisać. Jest to bardziej wynik wewnętrznych standardów oraz insiderskiej mody, która w tych środowiskach panuje. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo.